Kurwa, takie coś jak, nie wiem, jak się...
Młody...
Masz upomnienie, czas to żyjesz, a dostaniesz wpierdol, tyle, że paki
Kula, nie przeszkadza się, jak ktoś z kimś rozmawia, taka złota zasada.
Wiem.
Zrobiłeś to właśnie.
Ja wybieram to, co jest słuszne.
Tak,
Mhm.
Witam, panie poruczniku.
Witamy.
Witam, witam.
Jak tam dzisiaj?
Spocznijcie.
Ile ludu?
No takie kurwa aktywne bardzo w chuj.
No.
Co to muszę odgrywać za nich rolę, więc lepiej uważajcie.
Też będziesz Paweł? O, jak ktoś to przeczyta, kurwa.
Ja nie dowodza placówki, więc...
To jest poniżej poziomu człowieka, a nie przeszkadza ci, że twój plutonowy popierdala motorem z II wojny światowej po korytarzach placówki.
No.
A tak jakbyś powiedział jeszcze raz, tylko powoli. Stary jestem. Stary jestem.
Mówię, że nie przeszkadza ci to, ale nie przeszkadza ci to, że plutonowy twój popierdala motorem po całej placówce?
A czy...
Z II wojny światowej?
Kurwa, ja pierdolę się robi.
Załóż te spodnie, albo wpadniesz do paki za nieodpowiedni mundur.
Ej, co jest, kurwa? Patrz jak syntyci.
Co jest?
Ktoś cię kurwa zmniejszył.
Się kurwa widzę. Co jest?
Hunter go zmniejszył z tego, co pisze.
Stój kurwa, stój kurwa, stój.
Ty, a nie...
Zatrzymaj się, skurwysynie. <laughs> Poddaj się.
Ty, można go rozdeptać teraz normalnie, <laughs> kurwa.
<laughs> O kurwa.
A po chuj ci, nadepnij na niego, nadepnij na niego, szkoda amunicji. Nadepnij na niego, kurwa.
Odsuń się.
Czemu on spierdolił?
Ty, mordo, co to się odpierdala, kurwa? Ludzie normalnie grają, a ty na motorze popierdalasz?
Ups.
Co do chuja. To jeszcze nie ta pora.
Zatrzymaj się, zatrzymaj się, skurwysynie, zatrzymaj się. O kurwa, sprawdziłem się.
A ja w ogóle poza tym...
No to teraz.
Pytanie, czy nie spierdolił ci więzień z SW?
Dobra, Szogo.
Nie. Nikogo jeszcze nawet nie wsadzałem.
Bo widziałem przed chwilą jakiegoś więźnia, który pobiegł do kasyna.
O, ale numer.
<laughs> Kurwa, ale jaja.